Siema, tutaj Dragon i witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zaprezentuję modyfikację Coral reef mod albo Coral reef mod, nie wiem, jak dokładnie się czyta, ale mniejsza z tym. Po samej nazwie możemy się domyślić, że mod będzie dodawał coś, co od niedawnego czasu bardzo brakuje w Minecraft. Ale co to jest? Nie połowa teraz myśli, a więc przejdźmy do prezentacji. A więc witam. Mod ogólnie dodaje rafy koralowe i spójrz, spójrzcie, jak to ładnie wygląda, naprawdę. Yy, nieraz yy, oceany były puste, a teraz yy, płynąc taką łódką yy, będziemy mieli co oglądać. Bo te rafy potrafią się różne generować i czasem potrafią przybierać fajne kształty. Naprawdę. Oczywiście one same tak świecą, jak widzicie, jak to pięknie po prostu wygląda. Po prostu mega. Wiecie, dużo teraz y, osób y, oczekuje, aby takie rafy pojawiły się w zwykłym Minecrafcie. Jednak na razie się nie pojawiają. I te rafy mają różne funkcje, jedne takie, drugie takie. A więc to, a więc przejdźmy do y, dalszej prezentacji. Y, witam z powrotem i może zacznijmy od tego, y, że taką rafę normalnie możemy zdobyć. Wystarczy rozwalić ją ręką lub innym narzędziem i pozyskujemy normalnie taką, taki koral. Mm, mm, wszystkie mają takie same nazwy. Z takiego korala możemy uzyskać barwnik, yy, oprócz jednego, jak widać. Yy, dostajemy barwniki. I tutaj macie ten, tutaj jest limonkowy, tutaj jest yy, fiolet, tutaj jest różowy, a tutaj jest ciemno, jasno, niebieski, nawet nie wiem, chyba jasno. A więc dalej. Yy, mod ogólnie dodaje dwa nowe bloki. Yy, taki i taki. I co te dwa bloki robią? One po prostu... Yy, rafa rośnie tylko na tych dwóch blokach, nie rośnie na innych i musi rosnąć w wodzie. Nie rośnie yy, bez wody. No to przejdźmy do prezentacji. Tutaj mamy zwykły, zwykłą taką roślinkę. Nie ma żadnego zastosowania. Tutaj mamy kolejną roślinkę. Jednak ona ma małe zastosowanie. Yy, bym musiał sobie włączyć game moda. Yy, wylecieć tutaj.
I sobie go wyłączę. Bo gdy wejdziemy, no to będziemy tonąć w takiej wodzie. Gdy podpłyniemy do takiej roślinki, nie będziemy tonąć. Musimy trochę dojść do góry. Jak widać, w pewnym momencie znika ten pasek tych kuleczek, bąbelek. Więc y, y, jest to świetny... Możemy po prostu przy tej, przy tej roślinie oddychać. Ym, tutaj mamy kolejną roślinę. Ona też nie ma żadnego zastosowania. Aha, i ta roślina może rosnąć bardzo, bardzo wysoko. Od jednej kratki do y, bardzo dużo kratek. Sam nie wiem. Tutaj mamy kolejną roślinkę, która też nie ma zastosowania. Oprócz tego, że no, ka-, oprócz tego, że każdy daje barwniki. Y, tutaj mamy kolejną, kolejną roślinkę, która już ma małe zastosowanie. Jednak y, przeciw nam. Włączę sobie jeszcze raz game moda. Wylecę. I sobie go wyłączę, bo gdy wpadniemy w taką roślinkę, yy, zabiera nam po prostu życie. Więc trochę nie za fajnie. No i tutaj mamy ostatnią roślinkę. Też nie ma żadnego zastosowania. Więc yy, na tą modyfikację by było na tyle. Jeśli modyfikacja się spodobała, nie zapomnij yy, kliknąć kciuka w górę, bo jednak się troszkę napracowałem. Nie jakoś bardzo, bardzo dużo, ale no troszkę się napracowałem. Więc jeśli się spodobało, no to nie zapomnij tego kciuka w górę, też napisać jakiś komentarz i zasubskrybować mój kanał. A więc dzięki, cześć i na razie.